Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy! Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy.
What?
Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka.
Hey!
Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Hey! Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też.
Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn.
P.U.
I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka! Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce! To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać. Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
P.U.
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Murko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Pozwól, że ci pomogę.
Hey!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć. Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku. Ale paskudna trawa. Dobrze, rysunek gotowy. Przygotujcie mi koktajl. Dam radę. Zrobi się. Oczywiście, wnuczko. Zrobię ci nie tylko pyszny, ale i bardzo zdrowy koktajl. Najpierw potrzebuję troszkę szpinaku, a woda nie może się zmarnować. Teraz potrzebuję blendera. Eni, pomóż mi. Dziękuję. Szpinak należy załadować do blendera. Ale coś się nie mieści. Babciu, to proste. Dziękuję, Jill. Szpinak jest w blenderze. Eni, znowu będę potrzebować twojej pomocy. Trzeba go zmielić. Naciśnij na guzik, proszę. Musi zrobić się z niego jednolita masa. Gotowe, babciu. Dziękuję, moja droga. Pierwsza część za nami. Oczywiście to nie wszystko. Żeby nasz koktajl był smaczny, będziemy potrzebować czegoś jeszcze. Na przykład jogurtu. Jill, cukierki są dla ciebie. Dzięki, babciu. Jak to się otwiera? Oj, jaka ty jesteś nieostrożna. A ja kontynuuję. Jogurt pójdzie do szklanki. Następny będzie arbuz. Ale nie cały. Potrzebuję tylko jednego kawałka. Jill, reszta jest dla ciebie. Ojej! Kawałek arbuza trzeba pokroić na kawałki.
Ojej, Jill, widzę, że arbuz bardzo ci posmakował. Cieszę się. Mam nadzieję, że Wiki też się spodoba. Plasterki arbuza należy włożyć do blendera. Widzisz, szefowo, już sama umiem obsługiwać ten sprzęt. Następnie sok z arbuza przelewamy do szklanki i całość dekorujemy. Myślę, że wyszło pięknie i apetycznie. A ja nie potrzebuję tych wszystkich owoców, z nich wychodzą zbyt banalne koktajle. Wymyślę coś fajniejszego. Oj, przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie. No dobrze, podstawą mojego koktajlu będą napoje gazowane. Wszyscy je uwielbiają. Najpierw trzeba je przelać do specjalnych kubków, aby się ochłodziły i nieco zgęstniały. Widzicie, jak fajnie to wygląda? I dopiero po tym można wlać napoje do dużej szklanki i ozdobić je żelkowymi wisienkami. Dodam parasolkę i słomkę, no i można podawać. Brawo, kochanie! Uwaga! A teraz patrzcie i zapisujcie, jak się robi prawdziwe smoothie. Bierzemy truskawki, wrzucamy je do blendera i zalewamy śmietanką. Powstała mieszanka musi być dobrze zmielona. Następnie bierzemy fontannę i wylewamy powstałą masę truskawkową. To będzie zarówno pyszne, jak i spektakularne. Wiki, czas zdecydować, kto dzisiaj wygrał. Wow, to trudny wybór. Myślę, że zacznę od spróbowania koktajlu Jill. Żelki są przepyszne. Sam koktajl też jest całkiem niezły. Co mamy dalej? Niech będzie koktajl babci. Jest w nim arbuz. Uwielbiam arbuza. A teraz spróbujmy samego koktajlu. Fuj! Babciu, przepraszam, ale to jest okropne. Wow, prawdziwa fontanna. Nierealnie smaczna. Szefowa wygrywa. Hurra! Nie miałam co do tego wątpliwości. W drugiej rundzie zróbcie dla mnie gofry. Chcę coś przekąsić. Babciu, nie rozpraszaj się, czas robić gofry. Gofry? Z chęcią. Mąkę należy wsypać do głębokiej miski. Rozbijamy 2 jajka i dolewamy mleka. Oczywiście nie można zapomnieć o cukrze. Całą tę mieszaninę należy zamienić w jednorodną masę, aby uzyskać ciasto na gofry. Teraz muszę to wlać do specjalnej foremki, a raczej gofrownicy, no i poczekać. To takie skomplikowane. Mieszanie ciasta jest trudne. Po co mi trzepaczka, skoro mam funkcjonalny mikser?
Dodam też troszkę nutelli, żeby było smaczniej. Super! Mieszanka jest gotowa. Teraz muszę ją wlać do gofrownicy. Tylko moja jest troszkę większa. Dzięki temu gofry będą ładniejsze. Niby dlaczego? Kogo obchodzi, jaki mają rozmiar? Liczy się smak. Moje gofry są gotowe. Muszę je tylko położyć na talerzyku, dodać masło i odrobinę syropu klonowego. Tylko spójrzcie, jak to apetycznie wygląda. Eni, a ty co zamierzasz zrobić? Zrobię coś bardziej skomplikowanego. Wrzucę seler i jajka do blendera. Następnie będę potrzebować mąki. Ważne jest, aby z nią nie przesadzić. Dodajemy nie za dużo. A teraz wszystko trzeba dobrze zmielić na jednolitą masę. I dopiero teraz można zacząć robić gofry. Wlewamy całą masę do gofrownicy i czekamy. Zrobią się w kilka sekund. Tadam! Wszystko gotowe. Gofra trzeba pokroić na kawałki i ozdobić świeżutką malinką i truskawką. To będzie nie tylko pyszne, ale i niesamowicie oryginalne. Tylko spójrzcie, przed wami prawdziwe kulinarne dzieło sztuki. Ale fajnie! O, moje gofry też są gotowe. Chcę zrobić gofry w stylu street food. Dlatego muszę zwinąć je w rożkę i dodać do środka lody. Babciu, potrzymaj to. A ja wezmę kilka kulek moich ulubionych lodów Baskin Robbins. Ej, nawet nie zdążyłam spróbować. Kładziemy lody, a na wierzchu dodajemy bitą śmietanę. Ale to jeszcze nie koniec. Całość udekoruję kolorową posypką i dorzucę jeszcze kilka lizaków. Całość wykończę syropem truskawkowym. Wiki, czas próbować. Jakie to wszystko fajne! I piękne. Jill, twoje gofry spróbuję jako pierwsze. Ciekawe, co dla mnie przygotowałaś. Fajne lizaki. Nadzienie też jest pyszne. A teraz gofr. Niesamowity i bardzo nietypowy. A teraz mam zamiar spróbować klasycznego babcinego gofra. Też jest bardzo smaczny. Ojej, szefowa jak zwykle mnie zaskakuje. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ciekawe, jak to smakuje. Rybko, płyń prosto do mojej buzi. Ale dobre. A teraz zamierzam spróbować gofrów. O nie! Są z selera? Fu! Dobrze, tym razem wygrywa Jill. Hurra! Wygrałam! Dziękuję, siostrzyczko!
A teraz chcę burgera. Możecie mnie zaskoczyć? Z chęcią. Zrobi się burger? Nigdy wcześniej ich nie robiłam, ale coś wymyślę. Najpierw trzeba usmażyć kotleta. To niezbędna część każdego burgera. Następnie do akcji wkracza bułka i dodatki. Sos, ogóreczki, ser. Wszystko, co wszyscy kochają. Jill, nie dotykaj, to dla Wiki. A ja oczywiście samodzielnie zrobię kotleta. Najpierw trzeba zmielić mięso w maszynce, a dopiero potem wysłać na patelnię. Voila! Kotlet gotowy. Teraz nadszedł czas, aby wyciągnąć klejnot mojej kolekcji. Złotą bułkę. Zgadza się. Ciężko na nią patrzeć bez okularów. O matko, aż mnie oślepiło! A teraz dodaję nadzienie. Może serek? Nie, zwykły ser jest za tani. Wolę użyć drogiego sera z pleśnią i roztopić go, a potem polać nim burgera. O tak, na tym polega prawdziwy luksus. Dobrze, to teraz ja. Trzeba najpierw wylać troszkę oleju na patelnię. Co to jest? Coś słabo leci. W sumie po co oszczędzać? Im więcej oleju, tym lepiej. Ale po co tak dużo? Będzie się rozpryskiwał. Tak? A, już wiem. Po prostu założę kombinezon ochronny. Żółta bluza, a zamiast maski przeciwgazowej użyję kaptura i pokrywki. Wtedy na pewno będę bezpieczna. Jill, ale nie jesteś tu sama. Przez ciebie całe jesteśmy w oleju. Widzisz? Babciu, ja tu gotuję. No i co robić? Przygotuję słodkiego burgera. Myślę, że będzie lepszy niż zwykły. Zacznę od wlania kremu z pianek marshmallow do głębokiej miski i dodania do niego troszkę barwników. Tak będzie o wiele lepiej. Wygląda niesamowicie. W tej mieszance zanurzę bułkę. A teraz dodam do środka wszelkiego rodzaju słodyczy. Im więcej ich będzie, tym lepiej będzie smakował mój burger. Gotowe. Wiki, jesteś gotowa, żeby spróbować? Smacznego! Dobrze, zacznijmy od tego drogiego burgera od szefowej kuchni Eni. Ciekawe, jak smakuje. Nie potrzebuję złotej bułki. Pomidorki są takie dobre. Palce lizać.
Nice.
A teraz czas na burgera. Ojej, czemu on tak brzydko pachnie? To przez ten ser.
No, a ten burger pachnie o wiele lepiej. Ile tu jest słodyczy! Bardzo dobre. O, a ten burger to prawdziwy klasyk. Zupełnie jak na moim rysunku. Jaki dobry! Babciu, wygrałaś. Ja? Dziękuję bardzo. Tak się cieszę. Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie, co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna. Szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P.U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje.
O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych?
Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Oh, hey!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. A, wiem. Potrzebuję zwykłej pęsety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, pęseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco.
Excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie.
Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok.